Włodzimierz Sobczyk, chciałem, jestem tutaj, tu, tu. E, chciałem pana spytać o utwór hymn stojący w kolejce. Kiedy pierwszy raz usłyszałem, to byłem trzydziestolatkiem i zrobił na mnie i robi do mnie, na mnie cały czas wrażenie te, ten utwór. Chciałbym, żeby pan przybliżył, jak to powstało. To pierwsze, pierwsza część mojego pytania. A druga część, gdyby teraz Wena gdzieś koło pana przeleciała, co by pan napisał dla aktualnego trzydziestolatka? Jak pana oczami ten świat wygląda i jego przyszłość? Natomiast jeżeli pan nie słyszał jeszcze o eksperymencie Kulama, jeżeli dobrze mówię to nazwisko, to prosiłbym, żeby pan zapoznał się w internecie z tym. To daje dużo wyjaśnienia, jak ten świat się rozwija i do czego dąży. Dziękuję.
No, najlepiej opowiem o kolejce, bo to jest fajna opowieść, pokazuje mnie też. Otóż to był rok siedemdziesiąty dziewiąty. Przyjechałem do Katowic, objąłem zespół filmowy Silesia, zacząłem nowe życie, bo kobieta młodsza ode mnie była przy mnie i żyliśmy tak, bo ten zespół był jako miejsce wielkie, takie trzysta metrów, ale zrujnowane, tam się mieszkało, ale tak żyłem, że jakbym nie musiałem widzieć rzeczywistości. Robiłem zespół filmowy, ruszałem filmy, szło to dobrze, reżyserzy się pojawiali młodzi. Teraz nawet wyszła książka o tej Silesii z moich czasów. Okazuje się, że nagle zaczęła się jakaś możliwość produkcji. Ciekawe było. Tutaj w Katowicach byłem, ale to tak trochę byłem, ale nie byłem, nie byłem uwiązany do lokalnych władz, do lokalnych zależności. W sensie życiowym stać mnie było na chodzenie do restauracji na obiad. Nie, ja wódki nie piję, więc mnie restauracja drogą nie kosztuje, piję w domu, ale by, jakoś tam było, fajno było. I pamiętam, moja żona dostała wtedy mieszkanie spółdzielcze w Katowicach na osiedlu Tysiąclecia, w takim bloku zamieszkaliśmy, to w ogóle cała opowieść. Ale tam dookoła mieszkali taka, taka robotnicy, taka arystokracja, sztygarze, rębacze, coś tacy. Bardzo fajni.
No i ja tam patrzyłem, jak oni biegną do pracy, później ja jechałem i nie, wie, nie wiem po co, napisałem, za czym kolejka ta stoi. I pamiętam, jak moja żona powiedziała mi, co ty? Powiedziała, to jeszcze tak źle nie jest. Wysłałem, wysłałem ten wiersz, ale szereg wierszy, właściwie pakiet wierszy, który wszedł do Kolendy Nocki, to był napisany siedemdziesiąty dziewiąty rok w Katowicach. O żadnym tam buncie, o, o tym, co będzie za chwilę, nie czułem. No ale wysłałem do redakcji. I odpowiedział mi z zaprzyjaźnionej redakcji bardzo mądry krytyk, trochę starszy ode mnie, napisał do mnie: Erneście, nie będziemy drukować tych wierszy, ponieważ popadasz w obiegowy pesymizm. Nie, ale Polska nie stoi w kolejce po starość, po szarość, tylko się rozwija. I ja w ogóle nie to nie, jakoś dałem sobie spokój, tylko mi się te wiersze pisały. Żona je przepisywała, gdzieś one szły i nagle w kwietniu osiemdziesiątego roku w Warszawie, gdzie byłem, pojawiło się dwóch młodych chłopców. To był Krzysztof Bukowski, taki młody reżyser, szalony, no i Wojciech Trzciński, kompozytor. I mówią, jest szansa, Cybulski, on był dyrektorem teatru w Gdyni, on chce zaryzykować i zacznie robotę nad przedstawieniem, nie pokazując jej go cenzurze. Tu trzeba powiedzieć, że zasada była taka. Teatr nie musiał pokazywać tekstu cenzurze. To była elegancja teatru, która mu budowała sytuację na potem. Teatr mógł to robić, wywalić pieniądze, robotę i na generalnej próbie cenzura mogła zdjąć. I to była i katastrofa ogromna. Dyrektor jakby zdecydował. Ponoć znajomi jego żona powiedziała, jak dostał mój tekst potem, że albo to zrobisz i raz w życiu będzie ważne, albo nie. No ale ja zacząłem robić i z tym tekstem oni pis- Trzciński pisał muzykę na takim klawiszowcu, przychodził, nim grał tą melodię i mówi do mnie, słuchaj, Musi być refren tutaj. Ja mówię, a po co refren? On mówi, wiesz, bo piosenka musi mieć pewnego rodzaju podsumowanie, refren. I napisz. A ja mówię, ja nie wiem co. A on mówi, napisz. A ja mówię, a masz melodię do tego? On mówi, mam. I zagrał mnie. I ja napisałem od razu, bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie drgną. I nagle złożenie tego refrenu z tą piosenką zrobiło coś innego, bo to pan mówi, ale ja miałem wiele i nawet w niektórych książkach jest mówienie, że nagle właśnie to zatrzymanie było właściwie marszem naprzód. I tak to powstało. Co ja rozumiałem z tego? Ja tu nie, ale tu. Dobry, dobry poeta ma nos. Ja nie wiem, dlaczego czułem. Czułem, że tak jest. Napisałem, panie motorniczy, jedź, jedź pan powolutku, albo tam y, tak bardzo późno, w gazetach tam wielkie piszą o nich słowa, tam chleb ze smalcem ściśnięty boleśnie, chociaż tak bardzo, dlaczego tak bardzo późno, chociaż jest tak wcześnie. To wszystko, co zaistniało. Ja pisałem półtora, dwa lata wcześniej w innym miejscu. Dlaczego, nie wiem. Ja myślę, że jeżeli jest talent, to on się niesie poza kombinacją. Wiersza ja nie umiem wykombinować. Ja nie jestem głupi, ja jestem intelektualnie dobry. Dobry, może nie wybitny, ale dobry, spokojnie. Dzisiaj na przykład gramatykę starocerkiewną to ja sobie czytam dla rozrywki, o tak sobie. Nie, szybki jestem w dyskusjach, w różnych rzeczach, mam pamięć dobrą do faktów różnych, ale nie wykombinuję wiersza. To się wyczuwa, to się, to się czuło. I boję się, że to przychodzi i odchodzi. Dlatego, że jak ja już mam swoje lata, to już mnie nie tak łatwo wyjść, nie tak łatwo doświadczać tego, co doświadczają ludzie. Na przykład jako młody doświadczałem brak mieszkania. Pisałem wiersz o kluczu, pisałem wiersz o wannie, który nigdy nie zaznał. Chodziłem na dyskusje niebywale, byłem w klubie Krzywego Koła, zakładałem go w różnych, a naprawdę dlaczego? Ci starsi moi koledzy mieli mieszkanie z wanną. Ja przychodziłem wcześniej i dali mi się wykąpać. I potem brałem udział w dyskusjach. <laughs> No, tak to wygląda. Tyle mogę.
Czy można...
Można? Mówiliśmy dzisiaj, ja jestem przedstawicielką sceny polskiej. Mówiliśmy dzisiaj o znakomitym laureacie, mówiliśmy o romantyzmie, ale widzę, że życie zdominowało nasze spotkanie. Pozwoli pan, panie Erneście, że zapamiętałam na długo nasze spotkanie, bo właśnie brałam udział, robiłam ruch sceniczny po raz pierwszy w życiu, kiedy zeszłam ze sceny w Kolędzie Nocce. Przepraszam za dygresję osobistą, ale przeszłam śmierć kliniczną, kliniczną i należący wieźli mnie do Gdyni na spektakl. Ale nie to jest ważne. Pamiętam ten kultowy spektakl. Wspaniały. Dzisiaj padały tutaj takie informacje, między innymi o, o tej scenie z Jankiem Wiśniewskim, o, która się znalazła. Pozwólcie Państwo, że w dwóch słowach przybliżę ten spektakl, żebyśmy wiedzieli, jak te cudowne wiersze pana Ernesta znakomicie znalazły się w, w treści współczesnej. A więc jest scena, na scenie Kapciorka, w kapciorcie, w kapciorce siedzą robotnicy w tych kufajkach, grzeją sobie na takim, nie wiem, piecyku herbatę i w pewnym momencie w głębi sceny otwiera się horyzont, stamtąd wychodzą aniołowie trzymający stroje kolędników na rękach i idą w Polskę. I tu się zaczyna cały tekst z tymi znakomitymi tekstami pana Ernesta, między innymi po co w kolejce tej stoisz, po szarość, po szarość, po szarość, na co w kolejce tej czekasz, na starość, na starość. Wreszcie te kamienie drgną i polecą jak lawina i tak dalej. Śpiewała to Krysia Prońko. W spektaklu brała udział Halinka Frąckowiak. Reżyser, który, o którym wspominał pan Krzysztof Bukowski. Pan Krzysztof Bukowski przychodził do mnie do szpitala i omawiał ze mną teksty sceny. Ja mówię, proszę pana, ja nie dam rady. Ja panu dam kogoś, kto, ale nie, to my zaczekamy na panią, nieważne. Krzysio y, Trzciński robił muzykę. Pan Kołodzień, przepraszam, uciekło mi imię, zrobił wspaniałą scenografię.
Tak,
Odbył się cudowny spektakl z tekstami, które w tym momencie tak znakomicie pasowały, powiedzmy jak żeby Polska była Polską, to to były takie teksty, po co w kolejce tej stoisz i wiele innych tekstów. Spektakl był tak cudowny, tak wszyscy przeżywali ten spektakl. No, wspomniał pan o cenzurze. Rzeczywiście cenzura nie obowiązywała, ale na próbę generalną przychodzili specjalni ludzie, którzy oceniali, czy może i tak dalej.
tak, tak.
Więc po pierwszym akcie, bo to był spektakl dwuaktowy, zjawiła się jakaś pani, która oczywiście została przez realizatorów po pierwszym akcie bardzo ugoszczona.
Co też drugiego aktu już nie oglądała, ale powstał problem, bo opowiadał mi to Krzysio Trzciński, mówi, słuchaj, wiesz co, brakowało nam jakiegoś tekstu do połączenia dwóch scen, a podobno pan Ernest, który może to potwierdzić albo nie, powiedział, ja tu coś mam w torbie. No i wyjął z tej teczki jakiś tekst, oni ten tekst włączyli, ale on był poza tym tomikiem wierszy, który, z którego państwo korzystaliście. No i odbyła się próba generalna, gdzie w znakomitym humorze była pani cenzor, więc jak gdyby nie doceniła faktu, ale odbywa się premiera i na premierze jest, nie pamiętam teraz doskonale, czy to był attaché kulturalny Rosji, czy to był ambasador, konsul był.
Konsul, konsul.
No w każdym razie po pierwszym akcie konsul wyszedł ostentacyjnie z przedstawienia, bo ten tekst, który nie pochodził z tego tomiku ocenzurowanego, mówił o takiej sprawie. Narody małe, ciemiężone przez wielkie, klęczą na kolana i tak dalej, i tak dalej. No to była obraza, w ogóle wyszedł i tak dalej. Ale na drugi dzień zaproszono całą ekipę łącznie na spotkanie z tym komitetem strajkowym całym, gdzie wszyscy byli. Miałam przyjemność poznać panią Walentynowicz i zaproszono nas do konsulatu chińskiego. Nie wiem, czy pan Ernest tam był z nami. Zaproszono nas do konsulatu chińskiego. A tam w konsulacie chińskim, a w konsulacie chińskim wisi mapa sprzed wojny drugiej światowej. Więc był to dla nas szok. Proszę Państwa, spektakl był tak kultowy, że do dziś wspominamy go. Że on był tak patriotyczny, tak teksty, które, wiersze napisane przez pana Ernesta, tak trafiły w swój czas. Bardzo dziękujemy, panie Erneście, za to.
Dziękuję. I ja powiem tylko jedno. Ja w ogóle nie wiedziałem, jak się odnieść do Kolendy Nocki, bo nie umiem się odnieść do swoich przedstawień. Nie lubię. Ale była historia, właśnie przyszła Walentynowicz i Wałęsa i były, oglądali to, a tam była taka scena, że ludzie unosili się do góry, lecieli, a potem spadali na ziemię. I pani Ania mówi do Bukowskiego, dlaczego tak smutny? A on mówi, no tak nam wyszło. Ona mówi, przecież wszystko wygrane. Dlaczego ci ludzie muszą spadać? A my mówimy, pani Aniu, no ale tak nam wyszło. I tylko tak właśnie, tak nam wyszło. Tak nam wyszło i właśnie to jest ten węch. Gdybyśmy zaczęli myśleć, dlaczego nam wyszło, no tylko, że to bywa mija.